Chciałem wam przeczytać wierszyk, który sobie przygotowałem. Chwileczkę. Chcecie posłuchać takiego wierszyka? Dedykuję matkom, które są w rozpaczy, matkom, które już czasami mają dość, którzy też już płaczecie po nocach za swoimi dorosłymi dziećmi. Nie wiem, kto go napisał, ale to jest piękny wierszyk. W małej izdebce, tuż obok łóżka, z różańcem w ręku klęczy staruszka. Czemuż to, babciu, mówisz pacierze? Bo ja w nich siłę naprawdę wierzę. Wierzę, że te małe paciorki z dębiny mają moc ogromną, odpuszczają winy. Gdy zawiodą lekarze, gdy znikąd pomocy, ja grzesznik niegodny, korzystam z ich mocy. Pierwsza dziesiątka jest za papieża. Niech nami kieruje, Bogu powierza. Druga w intencji całego Kościoła. Modlitwą silny wszystkiemu podoła. Trzecia za męża, co zmarł już w niebie, a może w czyśćcu lub większej potrzebie. Czwartą odmawiam w intencji syna. Przy tych słowach staruszka płakać zaczyna. Był dobry chłopak, lecz od ojca pogrzebu odwrócił się od Boga, złorzeczył niebu. Nie rozumiał, że Bóg swojej miłości dał wolną wolę dla całej ludzkości. Zaś człowiek dar ten bezcenny i hojny zamienił na chciwość, wyzysk i wojny. I teraz, gdy wypadek czy wojna trwoga, nie wini siebie, lecz zawsze Boga. Myślałam, że syn, gdy założył rodzinę, gdy wziął w ręce swoją pierwszą dziecinę, zrozumiał swe błędy, cel odnalazł w życiu, lecz on mimo rodziny pogrążył się w piciu. Awantury, alkohol, płacz i siniaki. Czemu swym dzieciom los zgotował taki? Nie było miłości, pieniędzy, jedzenia. Spokój był tylko, gdy szedł do więzienia. Ja zaś przez lata, biorąc różaniec do ręki, Bogu polecam swoich wnucząt udręki. Lecz syn z nałogu trwał dalej uparty. Z czwartej dziesiątki robił sobie żarty. Lepiej piątą odmawiaj sama za siebie, bo żyjesz tylko o wodzie i chlebie. Nic na te posty i twoje modły, bo los już taki musi być podły.
Płacze staruszka, drżą wątłe ramiona. Wie, że jest chora, niedługo skona. Co będzie z synem, z jego rodziną? Czy znajdą drogę prawdziwą, jedyną? I zmarła nieboga. Wezwano syna, ten twardo powiedział, nie moja to wina. Lecz widząc w trumnie matki swojej trupa, poczuł, jak pęka na sercu skorupa. Zobaczył różaniec swej zmarłej matki. W miejscu czwartej dziesiątki zupełnie gładki. Nie ma paciorków. Patrzy i nie wierzy. Palcami starte od milionów pacierzy. Tylko piąta dziesiątka była jak nowa. Przypomniał sobie swe kpiące o niej słowa. Na palcach zobaczył od łańcuszka rany. Wybacz mi, krzyknął, mój Boże kochany. Ożyło w końcu syna sumienie. Przysięgam ci, matko, że ja się zmienię. Całował zimne swej matki dłonie, twarz łzami zoraną i siwe skronie. Rzucił nałogi, oddał się Bogu. Szczęście gościło w ich domu progu. I codziennie wieczorem całą rodziną różaniec mówili za matki przyczyną. Piękny? To jest, żebyście się nie poddały, drogie matki, chociaż może zdzieracie już swoje palce. Pamiętajcie, na koniec Maryja nie jest dzisiaj opcją. To, co powiedziałem, konsekrujcie się Matce Bożej.